Absolutna, totalny hit, pierwszy na świecie oksymel w tym składzie. Ashwagandha, a więc różaniec górski, tu jest skład kurkuma, imbir. Zobaczcie, jak smakuje. Nasz Wojtek, taki przybysz, tak? Do soli.
Przybysz, przybysz. Tak jest.
No, mieszka już tu ile lat?
Pół.
Pół roku, tak?
Już. Pół roku.
Już świeży, świeży gościu, koło mnie mieszkał w Bytomiu.
Tak jest.
Próbuj to, jak smakuje oksymel.
Próbujemy.
No. Oxymel z miodem, bo jest oksy od greckiego słowa ocet i miód, nie?
Ostre, ale rewelacja.
Rewelacja. Pierwszy o tym na świecie mogę z całą odpowiedzialnością powiedzieć, tu jest ashwagandha.
Rewelacja.
Jest to pierwsza butelka na świecie w specjalnej cenie, dostał kolega, rewelacyjnej cenie.
Pierwsza butelka na świecie kupiona.
Jako pierwszy klient dzisiaj z rana w taką pogodę będzie się rozgrzewał. I pijesz na ocet czasami, nie?
Oczywiście, nie czasami, codziennie.
Sam, bez wody, sam, bez wody.
Też się zdarza.
Tak? I co? I to pomaga w żołądku, zakwasza?
Jak najbardziej. Pomaga.
Tak? Odbija się, bekniesz fajnie.
Jak najbardziej.
Trawienie dobre.
Odpowiednie.
No a to jest Oxymel z miodem już, ludzie, to...
Próbujemy.
No spróbujesz, jak to smakuje. To jest normalnie, dlatego film nagrałem, bo to historyczna chwila. Pierwszy człowiek przyszedł, jest to nalane przed 10 minutami. I on to sobie teraz testuje. Ogromna wartość kurkumy, imbiru, zobaczycie, jak to smakuje. Polecam, jest u nas do nabycia przed świętami w rewelacyjnej cenie, w tak ładnej, pięknej buteleczce. Dzięki, zapraszam wszystkich. Dziękuję Ci, kolego Wojtku, dzięki.
Polecamy. Dziękuję. Do następnego.
No, mogłem Cię ugościć, no hej, pa.
Hej.
Ciao. Witam Was serdecznie, Zbyszek, który mi tu pomaga, zdobywał głóg, różę, pamiętasz? Dzięki Tobie mamy taką wspaniałą różę.
Oczywiście, no.
Również oczywiście dzięki temu wspominam ten film, bo tu jest dzięki Tobie Twoja róża i co mi pomaga z ogrodu mojego zbierana i głóg.
Zgadza się, zgadza się.
Ogromna dawka. I oczywiście uczestniczył w tym, pomagał mi załatwiać ogromna 100 kg ashwagandy. Pomagał mi, uczestniczył z dokumentami, pamiętasz, nie będziemy mówić, gdzie to gdzie zdobył.
Zgadza się.
Wszystkie atesty były organiczne, bio. Pokazałem na to na filmie, jak to wyglądało kiedyś. A więc Oxymel. Teraz możecie to spróbować. Na zimowe dni, na święta. Próbować, nie? Dobre. Z miodem.
Bardzo dobre, bardzo dobre.
Rewelacja. A więc Oxymel, tak słowo mówi, oksy, miód i ten. I połączone pierwszy na świecie o takim składzie. Róg, róża, wiecie co na co jest głóg, serce, róża, ogromna witamina, wartość, zawartość witaminy C. No i oczywiście ashwagandha, nie 2 grama, nie 100 gram, tylko 100 kg zużyte było na to ashwagandy. Rewelacja, takie działanie, libido, poczytaj, niby nie na tym filmie jest moja wiedza, ogromna wiedza, co robi ashwagandha, adaptogen, adoptuje się, jesteś nerwowy, cię uspokaja, jesteś bardzo spokojny, to pobudza i daje warunki do życia. Przed świętami rewelacja, łyczek mały i zakwasza żołądek, bo tu jest ogromna wartość. Ocet winny, 3 lata dojrzewa w beczce, tu nie jest jakiś ocet przemysłowy. Polecam, zapraszam w specjalnej cenie na święta rabatowej. Kto kupuje u nas takie 3 butelki, dodatkowo ma jeszcze 2 godziny w Normobarii. Tak, podkreślam. Kolega 200 godzin Normobarii zdobył, spędza, teraz przyjechał, teraz odbudować swój organizm, przedłuża telomery.
Tak, wykorzystuję.
I dzisiaj w nocy śpisz, tak?
Oczywiście.
No, pierwszy raz pamiętasz, jak się bałeś? Uszy bolały?
Bałem się ta jest ten przedsionek taki, jak to się nazywa fachowo?
Ta sfera.
Śluza.
Sfora czy śluza.
Śluza, no. Jakie wrażenia?
No takie Uszy bolą i nie wiadomo, co się dzieje.
Bałeś się.
Ja nie wiedziałem, czy Dzisiaj drugi raz jestem w życiu.
Dzisiaj drugi raz w życiu jesteś. Tak, realizuję te bilety, które wziął za pomoc przy rozbieraniu głogu i róży, pamiętasz?
Pamiętam zdecydowanie, mam dobrą pamięć.
Tak jest. I pokażemy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dzięki, dzięki. Pokażemy kolejny filmik, jak dzisiaj przeżył drugą noc i czy się odmłodził, i czy jest młody i piękny i telomery czy się mu wydłużyły. Pozdrawiamy wszystkich, zapraszamy na Oxymel.
Dziękujemy.
Dzięki, hej.